W moim dzisiejszym filmie opowiem Państwu o powojennych losach dzieci hitlerowskich dygnitarzy. Dowiecie się, jak żyły i czy potępiły zbrodnicze czyny swoich ojców. Było czerwcowe popołudnie tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku, gdy mężczyzna w eleganckim garniturze wchodził do nowoczesnego biurowca w centrum Monachium, w którym mieściła się redakcja tygodnika Bunte. Tym mężczyzną był Rolf Mengele, syn Józefa Mengele, najsłynniejszego niemieckiego zbrodniarza, który miał na sumieniu tysiące więźniów Auschwitz, poddając ich swoim ludobójczym eksperymentom. W grubej czarnej aktówce, którą niósł Rolf Mengele, znajdowały się pamiętniki jego ojca oraz listy, jakie przez lata od niego otrzymywał. Chciał, aby zostały one opublikowane w tygodniku. Wierzył, że dzięki temu opinia publiczna zobaczy ludzką twarz jego ojca zbrodniarza, a poza tym liczył na to, że za ich opublikowanie otrzyma całkiem niezłą gażę. Cała sytuacja wydarzyła się kilka dni po tym, jak ekshumowano szczątki Józefa Mengele, który jako Wolfgang Gerhard został sześć lat wcześniej pochowany na cmentarzu w Embu das Artes, niewielkim brazylijskim miasteczku w stanie São Paulo. W wyniku tej ekshumacji potwierdzono, że wydobyte szczątki należały do Józefa Mengele, który przez czterdzieści lat skutecznie unikał odpowiedzialności za swoje zbrodnie. Rolf Mengele utrzymywał kontakty z ukrywającym się w Ameryce Południowej ojcem i go odwiedzał. Swoją postawę wobec ojca tłumaczył później tak.
I avoided uh, to speak about uh, the, in the first days in our meeting.
Nie mogłem go zdradzić, w końcu był moim ojcem. Rolf Mengele był jedynym potomkiem zbrodniczego lekarza z Auschwitz.
I avoided to, to speak about problematic
Po wojnie jego rodzice rozwiedli się, ale pomimo tego cały czas miał kontakt z ojcem, który uciekł do Ameryki Południowej.
points as it is uh, Auschwitz. Then later on, I
W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym roku Rolf trafił na uniwersytet we Fryburgu, gdzie studiował prawo.
here he, as I told you, he, he exploded hearing this as a question of my son to me.
Po ukończeniu studiów rozpoczął aplikację prawniczą i w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku został członkiem niemieckiej palestry.
In the sense, how can you imagine that this is possible for me to do these things? Don't you see at the first line this is uh, A lie or propaganda or, or I don't know why.
Pomimo tego, że przysięgał przestrzegać przepisów prawa, nigdy nie ujawnił miejsca pobytu swojego ojca, którego poszukiwał wymiar sprawiedliwości wielu państw i niestrudzeni łowcy nazistów. Równie ciekawe były powojenne losy Gudrun Burwitz, jedynej córki Heinricha Himmlera, szefa Głównego Urzędu Bezpieczeństwa trzeciej Rzeszy. Gdy w tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym roku przyszła na świat, wyglądała jak wzorcowa Aryjka. Ojciec był z niej niezwykle dumny i zawsze czule ją traktował. Kiedy zaczęła pojmować politykę, została zatruta przez niego nazistowską ideologią. Pokazywano ją w towarzystwie ojca w propagandowych filmach i prasie. Zyskała nawet przydomek nazistowskiej księżniczki. Pewnego dnia ojciec zabrał ją do obozu koncentracyjnego w Dachau. Po tej wizycie Gudrun zapisała w swoim dzienniku, że było wspaniale. Obejrzeliśmy ogród warzywny, grusze i wszystkie obrazki, które namalowali więźniowie. To było cudowne. Potem zjedliśmy cudowny obiad. To wszystko budowało niezwykle silną więź z ojcem, która sprawiła, że Gudrun pozostała mu wierna, a także wierna głoszonej przez niego ideologii. Ale w maju tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku Trzecia Rzesza ostatecznie upadła. Zanim to nastąpiło, Himmler wysłał rodzinę w bezpieczne miejsce w Tyrolu, a sam postanowił uciec z Niemiec szczurzym szlakiem wiodącym przez Danię. Został jednak rozpoznany i zatrzymany przez Brytyjczyków. W trakcie rutynowej rewizji popełnił samobójstwo, przegryzając fiolkę z cyjankiem. Gudrun nie uwierzyła w jego samobójczą śmierć. Była przekonana, że zamordowali go Brytyjczycy. Po śmierci ojca wraz z matką przebywała w brytyjskim areszcie. Gdy z niego wyszła, zaczęła budować swoje nowe życie. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym pierwszym roku założyła organizację Stille Hilfe, Cicha Pomoc, która wspierała byłych S S-manów. Wraz z mężem, dziennikarzem Wolfem Dieterem Burwitzem, zdeklarowanym nazistą, załatwiała im mieszkania, domy opieki, dostarczała im pieniądze, a nawet zaświadczenia lekarskie o ich niezdolności do odbycia zasądzonej kary.
Z jej usług skorzystali między innymi Erich Priebke, odpowiedzialny za masakrę w Grotach Ardeatyńskich, Klaus Barbie, kat Lyonu i Joseph Mengele. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym drugim roku założyła organizację młodzieżową Wiking-Jugend, która stała się kontynuatorką Hitlerjugend, partyjnej przybudówki N S D A P. Cały czas walczyła o dobre imię ojca i jego podwładnych. W środowisku nazistów czczono ją niemal jak księżniczkę i zapraszano na wszelkie zjazdy weteranów. Gdy powstała Republika Federalna Niemiec, Gudrun znalazła pracę w zachodnioniemieckim wywiadzie, czyli B N D. Była tam sekretarką jednego z najbliższych współpracowników generała Reinharda Gehlena, szefa B N D. Jednak w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim roku zwolniono ją z B N D, ponieważ obawiano się skandalu z jej powodu. Brytyjskie media pisały wówczas o Gestapo Boys zatrudnionych w zachodnioniemieckim wywiadzie. Po odejściu z B N D skupiła się na organizowaniu pomocy dla ściganych nazistowskich zbrodniarzy. Kontynuowała również pracę wychowawczą z niemiecką młodzieżą w ramach założonej organizacji Wiking-Jugend. Walczyła również o zrewidowanie wizerunku ojca, który w jej ocenie został całkowicie zakłamany. I tak było do końca jej życia. Gudrun Burwitz zmarła w dwa tysiące siedemnastym roku, dożywszy prawie osiemdziesięciu ośmiu lat. W powojennych Niemczech Zachodnich karierę zrobił również Wolf Rüdiger Hess, jedyny syn Rudolfa Hessa, partyjnego zastępcy Hitlera, który dziesiątego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku wsiadł do swojego Messerschmitta sto dziesięć i odleciał do Wielkiej Brytanii, zamierzając podjąć rozmowy pokojowe z Brytyjczykami. Ale tak się nie stało, bo Brytyjczycy nie zamierzali ich podejmować. Resztę wojny Rudolf Hess spędził w brytyjskim więzieniu. Po wojnie został skazany przez Międzynarodowy Trybunał w Norymberdze na dożywocie i trafił do więzienia w Spandau. siedemnastego sierpnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego roku popełnił samobójstwo.
Rodzina Hessa po wojnie na nowo zorganizowała swoje życie. Jego syn, Wolf Rüdiger Hess, po zdaniu matury otrzymał kartę powołania do niemieckiej armii, ale odmówił służby. Jednak nie stała mu się z tego powodu jakaś krzywda. Potem studiował inżynierię lądową na Monachijskim Uniwersytecie Technicznym. Po uzyskaniu dyplomu pracował w zawodzie w sektorze państwowym. Podejmował starania, aby zwolniono z więzienia jego ojca. Pisał między innymi apele do władz, żądając w nich jego uwolnienia. W styczniu tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego roku utworzył nawet Ruch Pomocy Wolność dla Rudolfa Hessa, międzynarodową organizację mającą wspierać jego starania w tym zakresie. Walczył też o dobre imię ojca, który w jego przekonaniu został całkowicie niesłusznie skazany. Po samobójczej śmierci ojca rozpuszczał informację, że został on zamordowany przez aliantów, aby nie wyszła na jaw prawda o Winstonie Churchillu. Ale nie przekonały one opinii publicznej. Wolf Rüdiger Hess zmarł w dwa tysiące pierwszym roku. Urodzona w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku Edda Göring również nie miała większych problemów, aby zrobić karierę w powojennych Niemczech. Była jedyną córką marszałka Hermanna Göringa, który zaliczał się do najważniejszych postaci trzeciej Rzeszy. W maju tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku Göring oddał się w ręce aliantów i znalazł w więzieniu. Międzynarodowy Trybunał w Norymberdze skazał go na karę śmierci przez powieszenie. Dla Göringa ten wyrok był hańbą i dlatego tuż przed jego wykonaniem popełnił samobójstwo, używając do tego celu fiolki z cyjankiem, dostarczonej mu potajemnie przez jednego ze strażników. Pomimo śmierci ojca, życie Eddy Göring nie było wcale gehenną. W posiadaniu jej rodziny było nadal wiele bezcennych dzieł sztuki zrabowanych przez ojca w czasie wojny. To dzięki temu majątkowi mogła uczęszczać do elitarnej szkoły dla dziewcząt, po ukończeniu której studiowała prawo na Uniwersytecie Ludwika Maksymiliana w Monachium.
Gdy je skończyła, rozpoczęła batalię o odzyskanie bezprawnie jej zdaniem zarekwirowanego majątku ojca. Z różnym skutkiem batalię tę toczyła przez wiele lat. Jeszcze w dwa tysiące czternastym roku do bawarskiego Landtagu dotarła jej petycja w sprawie odszkodowania za majątek ojca. Władze Bawarii oddaliły tę petycję z powodów czysto formalnych. Edda Göring najlepszy okres życia zaczęła w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku, gdy wyszła za mąż za dziennikarza Sterna Gerda Heidemanna, wielbiciela trzeciej Rzeszy i jej nieżyjącego ojca. Na należącym do nich ekskluzywnym jachcie, odziedziczonym po ojcu, prowadziła intensywne życie towarzyskie, w którym udział brało wielu prominentnych nazistów. Skrupulatnie pielęgnowała pamięć o ojcu i uczestniczyła w zjazdach nazistowskich weteranów. Kariery po wojnie robiły również dzieci Martina Bormana, szefa kancelarii trzeciej Rzeszy. Początkowo ich sytuacja nie była wcale ciekawa. Borman w maju tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku ulotnił się z oblężonego przez Rosjan Berlina, a jego żona kilkanaście miesięcy później zmarła na raka. Ich dziećmi zaopiekował się wówczas sympatyzujący z nazistami ksiądz Theodor Schmitz, który je później adoptował. Niektóre z nich zmieniły nazwiska i wolały pozostać anonimowe. Dwoje z nich, najstarszy syn Martin Borman junior oraz córka Irmgard, wielbiły ojca, uważając, że dobrze dbał o interesy Niemiec. Jedynie najmłodszy syn Martin Adolf Borman nieco dystansował się od działalności ojca. Został księdzem i przez wiele lat pracował w szkole katolickiej w Salzburgu. Potem przez jakiś czas był misjonarzem w Afryce, by ostatecznie porzucić kapłaństwo. W dwa tysiące dziesiątym roku został oskarżony o to, że w okresie swojej pracy w szkole w Salzburgu dopuszczał się pedofilii. Po tej aferze Martin Adolf Borman zapadł się pod ziemię. Dopiero jego śmierć w dwa tysiące trzynastym roku odnotowały niemieckie media. Kariery robiły po wojnie także dzieci Alberta Speera, architekta Hitlera i ministra uzbrojenia trzeciej Rzeszy, który jako jedyny uniknął w Norymberdze kary śmierci. Jego najstarszy syn, Albert Speer junior, tak jak ojciec, został architektem, ale międzynarodową karierę zrobił dopiero wówczas, gdy zmienił swoje nazwisko.
Jego siostra Hilde Schramm po wojnie została działaczką S P D i kierowała fundacją Stiftung Zurückgeben, która wspierała niemieckich artystów. Co ciekawe, kapitał tej fundacji powstał w wyniku sprzedaży obrazów ojca, pochodzących również z kradzieży. Najstarszą w gronie dzieci przywódców trzeciej Rzeszy była Ursula Dönitz, córka admirała Karla Dönitza, dowódcy Kriegsmarine i ostatniego przywódcy trzeciej Rzeszy. Jeszcze przed wojną uzyskała maturę i założyła rodzinę. Po wojnie pracowała jako urzędniczka. Mocno przeżyła proces norymberski, wierząc do końca w to, że ojciec zostanie uniewinniony, ale tak się nie stało. Dönitz odsiedział dziesięcioletni wyrok. Gdy opuścił więzienie w Spandau, Ursula poczuła wielką radość. Przez kolejne lata podejmowała wysiłki, aby przywrócić szacunek ojcu, jakim cieszył się w trzeciej Rzeszy. I w dużej mierze jej się to udało. Chyba dlatego jej synowie powrócili do rodowego nazwiska. Zupełnie odmienny stosunek do swojego ojca mieli synowie Hansa Franka, zarządcy okupowanej Polski. Dla urodzonego w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku Niklasa Franka ojciec był prawdziwym potworem, który w pełni zasłużył na karę śmierci, na którą skazano go w Norymberdze. Nieco łagodniej oceniał ojca jego drugi syn Norman, który wolał go opłakiwać. Po straceniu Hansa Franka wychowaniem synów zajęła się jego żona. Obu chłopców posłała do szkoły z internatem w Wyk auf Föhr w Szlezwiku-Holsztynie, gdzie kształciły się dzieci prominentnych nazistów. Tam zdobyli maturę. O ile słaby psychicznie Norman Frank nie odnalazł się w powojennej rzeczywistości i popadł w alkoholizm, o tyle jego brat Niklas ukończył studia i został znanym dziennikarzem. Napisał również wiele książek. Jedną z nich poświęcił ojcu, ale nie została ona dobrze przyjęta w Niemczech. Nie tylko dlatego, że zmiażdżył w niej ojca, ale także dlatego, że zarzucił Niemcom brak poczucia winy za zbrodnie ich nazistowskich przodków. Niklas Frank jest na pewno swoistym wyjątkiem wśród dzieci przywódców trzeciej Rzeszy.
W następnym moim filmie opowiem Państwu o tym, co kryją brytyjskie archiwa i dlaczego są one tak ważne dla polskiej historii. Dowiecie się, dlaczego Brytyjczycy blokują dostępu do nich polskim historykom. Ten film zatytułowałem Dlaczego Brytyjczycy ukrywają prawdę. Gorąco zapraszam do oglądania. Partnerem kanału Zakazane Historie jest Ministerstwo Edukacji i Nauki, którego celem jest budowanie nowoczesnej szkoły, rozwijanie kompetencji przyszłości oraz zapewnienie wszystkim uczniom równego dostępu do edukacji wysokiej jakości, a także dbanie o innowacyjny rozwój polskiej nauki i jej aktywną współpracę z gospodarką. Dziękuję za liczne komentarze moich filmów i wpłaty. Dziękuję za wsparcie kanału Zakazane Historie srebrnym patronom, wśród których są pan Dariusz Kwoka, pan Grzegorz Łojko, kantor internetowy kropka p l oraz biosna kropka p l. Zachęcam wszystkich do dalszego wspierania mojego kanału. Wszelkie informacje na ten temat znajdziecie w opisie pod filmem. Jeśli podobał się Wam mój film, udostępnijcie go znajomym, dajcie łapkę w górę i kliknijcie subskrybuj.